Może się objawiać takimi czynnościami, które na pierwszy rzut oka wydają się jakoś mało znaczące, jak na przykład ciągłe sięganie po coś, czy coś potrzebuję mieć w rękach, czy to bawię się długopisem, czy muszę się gdzieś tam drapać, czy na przykład skubać tutaj skórki, albo jakoś, nie wiem, siedzę i kręcę tutaj te włosy, obgryzanie paznokci. To jest właśnie to, co jakoś teoretycznie nie ma żadnego znaczenia, ale my widzimy, zwłaszcza na przykład jak poobserwujecie sobie osoby, które pojawiają się w nowym towarzystwie, albo nie wiem, ktoś idzie na rozmowę o pracę, albo jest taki pierwszy moment, z kim się dawno nie widzieliśmy, no to zaczynamy się jakoś tak napięciowo zachowywać, nie wiem, poprawiamy sobie tutaj włosy i to jest to, co powoduje, że jakby sygnał z ciała jest taki, że my no właśnie jesteśmy w jakimś napięciu, w jakimś stresie i wcale nam to nie pomaga rozwiązywać problemu, dlatego że my no, odreagowujemy to napięcie, ale niekoniecznie coś właśnie z nim robimy.